Także tak, krótkie podsumowanie. Tutaj Funky Witch Mystic, tutaj Wosk X. Podróż do Chorwacji, czyli minimum 2,5 tysiąca kilometrów. Za chwilę sobie spiszemy dokładny przebieg od aplikacji do dzisiejszego mycia po powrocie. Jak widać na masce Funky Witch Mystic tutaj już śmierć, można powiedzieć. Wosk X, no lakier nawet osuszony. Jeżeli chodzi o cały bok, Wosk X, kropelki nie są może jakieś spektakularne, ale zrzuca bardzo dalej dobrze. I tu widzimy cały bok mikrokropelki i lakier, można powiedzieć, że jest dobrze dosuszony, jeśli tak to można nazwać. Nie ma tafli. Wolny zrzut jest na dołach, ale jest. Góra bardzo fajnie jeszcze odbija, czyli śmiało mogę stwierdzić, że wosk tutaj na tych bokach jeszcze pięknie siedzi. Dalej występuje ten efekt takiego odbicia jakby od trampoliny. Robi się taka minimalna tafla na złączeniu strumienia wody z lakierem, ale następuje bardzo szybki zrzut i spływ wody. Tutaj testowałem jeden produkt, także jest takie bardzo znaczące odcięcie.
Ale Wosk X dalej pięknie siedzi po tej stronie auta. Następnym razem zrobimy sobie jeszcze jakieś mycie szamponem kwaśnym. I tu tak samo na dachu wyraźnie widzimy linię odcięcia. Tutaj Funky Witch Mystic, tutaj Wosk X. Mimo mocnego słońca Wosk X tutaj na tej stronie dalej pięknie siedzi. No tutaj jest duża tafla po stronie Mystyka. Zaraz sobie sprawdzimy jeszcze przebieg. Wpiszę go tutaj w opis filmu i na początek filmiku, ale ten Wosk X, nie wiem, kiedy będzie mieć premierę oczywiście, wtedy dam wam znać, co to za marka. No, może będzie aspirował nawet na pozycję wosku zimowego dosyć odpornego. Zobaczymy. Tutaj Mystic, no jest ta felka, tak jakby coś tu już umierało albo umarło. No i zrzut i tafla jest dosyć wyraźna, ale po czasie to spływa i lakier jest w miarę dosuszony. Przynajmniej te drzwi i ten tył. Tutaj i doły trochę wolniej. Także jak dla mnie Mystic w dupę trochę dostał, ale jest takim woskiem letnim. Następnym razem zrobimy sobie już odtykanie jakimś kwaśnym szamponem. Tutaj zrzut też będzie wolny, to potrwa, zanim Wosk X zrzuci taflą całą tą wodę, no ale zrzuca. Wolno, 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 trochę to potrwa, tak jak przed chwilą widzieliście. Tutaj zostanie duża tafla, a tutaj się dosuszy, także coś tu jeszcze siedzi, mimo że maska dostaje naprawdę mocno po tyłku od temperatury silnika, od słońca. Kropelki. O, takie mikrokropeleczki. Dużo jest takich kartoflanych kropeleczek, ale tak wosk uważam, że tutaj dalej pięknie siedzi, pięknie zrzuca. Także ten Wosk X, nie wiem, czy będzie jeszcze jakoś zmieniany w recepturze, czy to już jest wersja finalna, ale zapowiada się naprawdę konkretny produkt. No i tutaj Mystic, cały czas taka tafelka, a tam już jest, drzwi są czyste. Także w porównaniu Mystic do Wosk X, na pewno ten Mystic jest mniej trwalszy niż Wosk X. I na dzisiaj to tyle. Dzięki, pozdro.